Siemanko, widzowie, w dzisiejszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj wrzucam taki filmik specjalny. Założyłem drugi kanał YouTube. Drugi. Flarion. Samo Flarion. I tu zwróćcie uwagę, że się pisze przez duże F. Wiem, bardzo oryginalne. Ryj jest ten sam, więc powinniście poznać. Będą tu rzeczy takie, stop, z prawdziwego, bo na kanale Flariongames są rzeczy gamingowe, gry i tak dalej, a w kanale Flarion będą takie zwykłe rzeczy, na przykład z prawdziwego życia. Czyli jak wychodzę z piwnicy, może w przyszłości zrobię live'a, jak wychodzę z piwnicy po 5 latach i dotykam trawy, ale potem wtedy, ale to będzie pewnie gdzieś za kilka lat, bo muszę się do tego przyzwyczaić i to trzeba długie terapie, żeby trawy dotknąć. Założyłem ten nowy kanał, Flarion, i on jest taki, że z prawdziwego życia, jakby, że... Ale tu nie będą takie, ale mordy swojej nie będę pokazywał na razie, ale na przykład będą tutaj rzeczy z prawdziwego życia. Na przykład krótkie shorty, bo na kanale Flariongames są tylko gry, a na kanale Flarion będą na przykład różne ogłoszenia parafialne i tak dalej. Tylko ten filmik będzie na Flariongames, żeby ten kanał się wybił. No to jakby to już chyba tyle, że tutaj będą rzeczy zwykłe, na przykład jakieś krótkie shorts typu opening, testy wojanków, mieszanie wojanków, jakieś różne tego typu rzeczy. To będą raczej krótkie shortsy, ale długie filmy też planuję zrobić. Tylko to w przyszłości, bo też jakby co do mojej kamery, to to jest telefon i po prostu potem to kablem przesyłam na komputer, żeby to wysłać. No więc, bo jeszcze muszę to zmontować i tak dalej. Więc nie wiem, czy się... Na razie długich filmów nie planuję, ale kilka mam zaplanowanych, ale na razie ich nie będę... Ale to jeszcze trzeba chwilę poczekać na przykład. No i też tak poza tym to na przykład ten kanał będzie taki, że YouTube, że tu będzie YouTube rzeczy różne. Tutaj będzie na przykład, jak wychodzę z piwnicy, albo na przykład jakiś opening, na przykład, albo ogłoszenia parafialne, to jest ważne. Ogłoszenia parafialne się pojawią na tym kanale, a nie na kanale Flariongames, bo Flariongames będzie do gier i tam będę na przykład się rage'ował po przegraniu 10 rankedów z rzędu, a na tym kanale to jest taki kanał, że po prostu różne rzeczy z prawdziwego życia, ale nie pokazuję ryja. No i na przykład może tam w przyszłości spróbuję dotknąć trawy, ale to trudne.
No i poza tym to chyba tyle. Subskrybujcie ten kanał. Powinien dzisiaj się już pierwszy film, a raczej short pojawić. Na tym kanale planuję więcej już też shortów różnych wrzucać, a długie filmy w przyszłości. Ale to jeszcze ten. Ale tak to wam polecam subskrybować. Fajny kanał, jej. I wcale nie tak, że stworzyłem go, żeby szybciej na YouTubie dostać suby, żeby potem na nim zarabiać. Wcale nie do tego stworzyłem ten kanał. Nie, to będzie kanał family friendly. W sumie YouTube jest family mniejsza o to. Subskrybujcie ten kanał. W tym odcinku to tyle. Na razie.